Witajcie w kolejnym odcinku Akademii Workwear balticbhp.pl. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać spodnie marki Dassy, model IMPAX. Gdzieś one przewijały już się w naszej komunikacji, ale nie było takiego pełnometrażowego filmu, w którym moglibyście zobaczyć te spodnie, jak one wyglądają, bo naprawdę zasługują na Waszą uwagę. Tutaj mam takiego nietypowego modela, nie martwcie się, to nie jest klient, który kupuje i ciągle zwraca, to nie jest jego połowa. To jest taki fajny model do prezentacji spodni, na którym chciałbym dzisiaj bazować. Od czego zaczynamy? Chyba zaczniemy od samego dołu, czyli od tego, z czego słynie Dassy, czyli kupując spodnie możecie parę sekund wydłużyć nogawkę, odpruwając tylko jedno przeszycie i wydłużacie tą nogawkę o kolejne 5 cm. Dalej nie sposób się oprzeć wrażeniu, że coś jest z tymi spodniami nie tak, bo zobaczcie, co się dzieje. Te spodnie rozciągają się w każdym kierunku i to jest taki game changer na rynku workwear, bo spodnie, które rozciągają się w każdym kierunku, full stretch, dają totalną swobodę ruchu. Na pewno wielu z Was posiada spodnie rozciągające się. Chodzicie po górach, chodzicie gdzieś po plaży, do jakieś wycieczki, grzyby i tak dalej, kupujecie sobie outdoorowe spodnie, które rozciągają się w każdym kierunku i tu właśnie Dassy wchodzi z takim produktem. Co wyżej? Wyżej kieszenie na nakolanniki, zrobione z kordury stretch, która też się rozciąga, żeby nie było jakiegoś tutaj sztywnego, sztywnego przeszycia. Pewnie widzicie tutaj już elementy odblaskowe, dzięki czemu będziecie dobrze, dobrze widoczni. To jest prawa nogawka, prawa noga, czyli tutaj duża kieszeń na miarę, duża kieszeń, do której możecie wsunąć jakieś ołówki, markery suche, cokolwiek, miarę, nawet młotek, jeżeli jest taka potrzeba. Przejeżdżamy wyżej, oczywiście to jest cały czas wszędzie ten materiał full stretch, który się świetnie rozciąga. Kieszeń wyżej, kieszonka jak w spodniach, tutaj dodatkowa uprząż, żeby zapiąć, nie wiem, klucze, bryloczek od kluczy czy cokolwiek innego. Tutaj kieszeń, system do montażu zewnętrznych kieszeni. Jeżeli potrzebujecie takie kieszenie, oczywiście Dassy też ma je w swojej ofercie. Przerzucamy się na drugą stronę i tutaj mamy znowu kieszeń jak w jeansach, dobrze wyprofilowaną, łatwy jest do niej dostęp. Do tego jeszcze dodatkową kieszonkę zapinaną na zamek, dzięki czemu możecie schować tutaj, nie wiem, telefon, możecie wrzucić sobie drobne jakieś dokumenty, wszystko co potrzebujecie mieć przy sobie, ale to musi być mega, mega bezpieczne. Kolejna kieszonka, duża kieszeń z logiem Dassy, takim fajnym gumowanym, to już jest nowa kolekcja, więc to wszystko jest nowe. Duża kieszonka z dużym, dużym wejściem tutaj. Jest sporo miejsca i znowu mniejsze miejsca na... Tu jest duża, duża kieszeń znowu na telefon, smartfon, czy jakiś czytnik, który potrzebujecie mieć przy sobie. Kieszonka, uchwyt na ołówek i znowu mamy nakolannik ładowany od spodu, to znaczy kieszeń na nakolannik ładowany od spodu.
Fajnym rozwiązaniem jest też pas, ponieważ mamy dwa jakby zapięcia. Pierwszy to jest metalowy nap, drugi to jest taka metalowa zasówka, którą możecie kojarzyć ze spodni, na przykład do garnituru. Świetne rozwiązanie, zapinacie tą zasówkę i dopiero wtedy zapinacie nap. Myślę, że warto na to zwrócić uwagę. Z tyłu, jak widzicie, kieszonki, jedna otwarta, jedna zapinana na rzep, do tego duża szlufka, dzięki czemu spodnie nie będą gdzieś tam Wam się zsuwać. Świetnym rozwiązaniem nie jest zastosowane również tutaj z tyłu. Jak widzicie, ta część, gdzie możecie sobie wyregulować szerokość tego pasa, dzięki czemu spodnie nie będą Wam się zsuwać i nie będą odsłaniać dekoltu hydraulika, czego byście na pewno nie chcieli, będąc u klienta czy wykonując jakieś prace w domu u innych ludzi. To na tyle. Spodnie swobodnie można prać w pralce. Oczywiście nie proponujemy, nie wykazujemy, żeby wrzucać je na 90 stopni, żeby używać jakichś wybielaczy i tak dalej. Po prostu wrzucacie, nie wiem, kapsułkę do prania, wrzucacie proszek, możecie używać masy, masy różnych produktów do prania tego typu odzieży, które są dostępne na Baltic, na przykład produkty NIK Wax, które świetnie się sprawdzają do prania i impregnowania tego typu produktów. Jeżeli używacie spodni Dassy, jeżeli mieliście kontakt z tymi spodniami Impax, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie i jak one Wam się sprawdziły. A jeżeli macie pomysły na kolejne odcinki, również piszcie. A dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę i pozdrawiam Was, Paweł, Akademia Baltic Workwear. Pozdrawiam.